Jako Otwarte Klatki staramy się, żeby nasze działania dla zwierząt niosły się jak największym echem. Publikujemy spoty, piszą o nas media, udzielamy wywiadów radiowych, występujemy w telewizji, jeździmy do Sejmu, organizujemy protesty. To właśnie te głośne działania pozwalają nam docierać do nowych osób, zbierać podpisy pod petycjami i zdobywać ogromne wsparcie społeczne, które pozwala na realną walkę o zmiany dla zwierząt. Zwykle pokazujemy te głośne działania, a niektóre osoby od nas znasz zapewne z naszych mediów społecznościowych. Ale te wszystkie widoczne akcje nie szłyby tak sprawnie, gdyby nie aktywiści pracujący zza kulis. Usprawnianie pracy organizacji, zarządzanie wydatkami, praca z dokumentami, sprawozdania, współpraca z biurem księgowym, zarządzanie narzędziami pracy i bazami danych, tabelami i tabelkami. Wszystkim tym opiekują się u nas Paweł i Filip. I wiesz co? Robią to naprawdę świetnie, ale potrzebują do zespołu jeszcze jednej osoby. Tak więc rekrutujemy. Zajrzyj na naszą stronę internetową po więcej szczegółów.